Dzisiejsza wiadomość od Boga. Ukochany synu, dziękuję naszemu kochanemu Bogu za kolejny dzień życia. Bóg ma dla ciebie wielki znak. Proszę, abyście wysłuchali tego boskiego przesłania do końca. To, co Bóg ma dzisiaj dla ciebie, jest bardzo ważne. Bóg mówi ci dzisiaj: wiem, że przechodzisz przez trudne problemy, ale chcę dotknąć twojej duszy moimi słowami i powiedzieć ci, że nic nie ma mocy, by cię zniszczyć ani odebrać wszystkie rzeczy, które ci dałem. Sprawię, że w tobie wzrośnie pragnienie życia i kontynuowania walki. Z pewnością te czasy są pełne niepokoju i trosk. Wiem, że masz wiele planów i marzeń i czasami wydaje się, że nic się nie wydarzy, że żadne z twoich marzeń się nie spełni. Ale mam dla ciebie lepsze rzeczy. Wybrałem cię, abyś był odważny. Drogi synu, zanim kontynuuję to boskie przesłanie dla ciebie dzisiaj, proszę, zostaw polubienie i wesprzyj nasz kanał, zostając członkiem. Będę bardzo wdzięczny. Ukochany synu, musisz wiedzieć, że dzisiaj, czytając te słowa, twoje myślenie się zmieni, a ty poczujesz się odnowiony i silny. Wczoraj czułeś się pokonany i przegrany, dzisiaj wstaniesz i poczujesz się zwycięski, błogosławiony i kochany. Twoje życie się zmienia i odzyskasz wszystko, co straciłeś. W tych dniach pełnych zamieszania będziesz latarnią, która świeci w ciemności dla wielu. Bądź spokojny, ponieważ wszystko, co zaplanowałem dla ciebie i twojej rodziny, nadejdzie jak obfity deszcz błogosławieństw. Napisz w komentarzu: Boże, przyjmuję Twój znak, przyjmuję błogosławieństwa. Synu, prosiłeś o odpowiedź, by podjąć decyzję w tych dniach, a to jest Twoja odpowiedź. Przychodzę Ci powiedzieć, że musisz zaryzykować i odrzucić wszystkie lęki, które trzymały Cię w niewoli przez te lata i w tej sytuacji, której już nie możesz znieść. Twoje pragnienia są wspaniałe, ale utknąłeś z obawy przed porażką. Nadszedł czas, abyś wziął moją rękę i poleciał. Nic nie będzie takie jak wcześniej, więc nie bój się. Zbliż się i konsultuj się ze mną przed każdą ważną decyzją, a będę z Tobą, dbając o to, aby wszystko poszło zgodnie z moim planem dla Twojego życia. Otwórz swoją Biblię i odmów szczerą modlitwę. Niebo przeminie i ziemia przeminie, ale moje słowo będzie żywe i spełni się na zawsze.
Będę Cię prowadził za rękę tam, gdzie powinieneś być, do miejsca, gdzie będziesz prosperować. Pokażę Ci, gdzie są te drzwi, które otwieram, i wiele rzeczy zmieni się w Twoim życiu. Przyjmij moje błogosławieństwo, a wszystkie Twoje projekty staną się rzeczywistością, bo moje plany są ogromne. Nie masz pojęcia, jak wielkie rzeczy Cię czekają. Wkrótce poznasz dobrych, szczerych i interesujących ludzi. Otrzymasz pomoc z miejsc, gdzie najmniej się tego spodziewałeś. Trzymaj oczy szeroko otwarte i miej zmysły w gotowości, abyś, gdy drzwi się otworzą i nadarzy się okazja, nie był rozproszony innymi rzeczami i projektami. Moje przesłanie jest jasne, już jesteś zapisany. W każdej chwili będę z Tobą, ufaj dniem i nocą moim słowom błogosławieństwa. Działam w odpowiednim czasie, gdy najmniej się tego spodziewasz. Nie pokładaj nadziei w rzeczach ziemskich, ale ufaj moim obietnicom. To, co oferuje Ci świat, jest tymczasowe, a to, co ja oferuję, jest wieczne. Moje słowo nigdy nie przeminie. Pamiętaj, że chcę dla Ciebie tylko najlepszego. Problemy, które pojawiają się w Twoim życiu, są po to, abyś mógł się rozwijać dzień po dniu. Bardziej niż problemy, są to wyzwania, które mają Cię wzmocnić i uczynić mądrzejszym. Stworzyłem Cię na mój obraz i podobieństwo, aby wszystko, co podejmiesz, było obfite. Kiedy problemy i porażki zapukają do Twoich drzwi, podnieś głowę i staw im czoła z wiarą i nadzieją, że wszystko się ułoży. Nie skupiaj się na problemie, koncentruj się na rozwiązaniu i na tym, czego możesz się nauczyć. To sprawi, że zabłyśniesz jak diament. Problemy są tymczasowe. Jest to modlitwa, a ja wysłucham Twojej prośby. Dam Ci odwagę i wiedzę, której potrzebujesz, abyś mógł zrealizować to, czego pragniesz. Otwórz swoje serce na moje rady, pozwól mi zamieszkać w Tobie. Niech z Twoich ust wypływają słowa miłości, obfitości i dobrobytu. Zaufaj i pozwól, aby wypełniła się moja wola, bo ja jestem Twoim Bogiem. Wzmacniam Cię, abyś znów mógł iść naprzód. Nie bój się tego, co nadchodzi, bo jeśli idziesz ze mną za rękę, zawsze będziesz prowadzony drogami pokoju i błogosławieństwa dla Twojego życia.
Dlatego po raz kolejny powierz mi całą swoją ufność. Przyszedłem dziś, aby Ci pomóc. Jest nieuniknione, że czujesz się opuszczony wobec różnych przeciwności, z którymi stykamy się każdego dnia. W tych momentach udręki wszyscy pragniemy, aby ktoś był obok nas, aby nas wesprzeć i pomóc nam wyjść z kryzysu. Ktoś, kto rozumie naszą sytuację, ktoś, w kim możemy się rozwijać i znaleźć ulgę w trudnych momentach życia. Na szczęście mamy kochającego, miłosiernego Boga pełnego nowych szans, który po raz kolejny zaprasza nas, abyśmy uchwycili się Jego ręki. Pragnie On zatroszczyć się o nasze życie i być częścią wszystkiego, co robimy. To doskonała okazja, aby otworzyć oczy i zaakceptować wielką potrzebę, jaką mamy, aby ponownie iść z Panem. Okoliczności mogą stać się tak trudne, że możemy poczuć się, jakbyśmy szli ciemnym zaułkiem, ale mimo to możemy być pewni, że Bóg przemówił do nas i obiecał, że weźmie nas za rękę, aby nas podtrzymać i podnieść jeszcze raz. Proszę, znajdź spokojne miejsce i teraz módl się z sercem pełnym wiary, z wiarą, że Bóg może dokonać wielkich rzeczy w Twoim życiu. Proszę, powtórz tę potężną modlitwę. Boże Ojcze, proszę Cię, daj mi siłę, aby stawić czoła wszystkim moim trudnościom i problemom i nie pozwól, aby mój duch opadł. Ty, Boże, jesteś jedynym, który może mi pomóc, moją siłą pośród przeciwności i moją skałą. Jesteś moją tarczą ochronną pośród wszystkich trudności. Panie, uzdrów moją duszę, przynieś radość do mojego życia i nadzieję do mojego serca. Udziel łaski, miej współczucie i daj mi swoją siłę w tym kluczowym momencie, przez który teraz przechodzę. Wielu z nas pokłada w Tobie zaufanie i staje przed Tobą. Proszę, abyśmy nigdy nie zostali zawstydzeni, abyśmy zostali wynagrodzeni, bo nasza wiara i nadzieja są tylko w Tobie. W moim sercu jest zaufanie, że wysłuchasz mojego wołania, bo któż jest większy niż Ty? Wiem, że spełnię swoje cele i zamierzenia, bo moje zaufanie jest wyłącznie w Tobie. Rozumiem, że próby, które czasami musimy znosić, są podstawą wielkiego błogosławieństwa i mają na celu uczynić nas silniejszymi.
Wiem, że muszę je przyjąć bez strachu, bo nic złego się nie wydarzy. Czuję, gdzie znajdę schronienie przed trudnościami, z którymi muszę się zmierzyć. Wiem, że pokażesz mi wyjście z każdego problemu i nauczysz mnie światła, aby podążać za celem, dla którego zostałem stworzony. Pomóż mi, Ojcze, być godnym Ciebie i Twojej obecności. Chcę całkowicie oddać się dobroci i czystości Twojej miłości. Chcę, aby Twoje słowo było moim centrum, aby mnie podtrzymywało i motywowało do pokonywania wszystkich przeszkód, które dzisiaj napotykam. Pomóż mi w pełni poznać samego siebie. Zbadaj mnie, Ojcze, i usuń wszystko, co przeszkadza wewnątrz mnie. Objaw mi moje dary i talenty, które mi dałeś. Wiem, że osiągnę sukces i będę szczęśliwy pośród wszystkiego. Wiem, że w Twoim imieniu odniosę zwycięstwo i z Twoją pomocą pokonam wszystkie przeszkody, bo nigdy nie opuszczasz tego, kto pokłada w Tobie swoją wiarę i nadzieję. Każdego dnia będę Cię czcił, pomagając innym, gdy będą w potrzebie, tak jak Ty zawsze mi pomagałeś. Każdego dnia będę ofiarował modlitwę z wiarą, aby znaleźć drogę do rozwiązania moich problemów. Z sercem na dłoni proszę, abyś dał mi siłę do przezwyciężenia lęku i smutku, bo przy Twoim boku wszystko minie. Każdego dnia stanę przed Tobą, bo tylko Twoja moc jest nieskończona. To nie jest tak, że mam wątpliwości, ale momentami niepokój mnie przytłacza. Dziś zwracam się do Ciebie, wierząc, że Twoje boskie miłosierdzie da mi znaki, rozwiązania moich problemów, jasność umysłu i w ten sposób pokonam wszystkie przeszkody, które napotykam każdego dnia. Dziękuję Ci, Panie, za wszystko, co mi dałeś. W potężnym imieniu Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Amen i amen. Drogi Synu, nie zapomnij zostawić lajka, zostaw bardzo pozytywny komentarz do tego boskiego przesłania. Upewnij się także, że subskrybujesz ten błogosławiony kanał i włącz dzwonek powiadomień, aby nie przegapić nowych filmów. Niech Bóg błogosławi Twoje życie i życie Twojej rodziny.